Porządny chłop.
Ewenement w świecie nauki.
Zasłużony obywatel.
Perun był jednym z moich pierwszych pacjentów. Przyszli do mnie jego rodzice, opisując przypadek swojego syna. Jego objawy były, no, delikatnie mówiąc, nietypowe. Byłam w szoku. Na studiach nie uczyli nas czegoś takiego. Był to przypadek wcześniej nieudokumentowany.
W mieście szybko zrobiło się głośno o niesamowitym dziecku, o Perunie. Wiedzieliśmy, że tak osobliwy przypadek nie może pozostać bez opieki. Dlatego szybko objęliśmy go nadzorem. Dla jego dobra, oczywiście.
Kiedy jeszcze były gimnazja, o mały włos nie doszło do tragedii, której zapobiegł Perun. Byłem zwykłym dzieciakiem z osiedla. Lubiłem sobie popić, dużo balowaliśmy, uganiałem się za dziewczynami. Pewnego właśnie wieczora w garażu graliśmy ostrego rocka, kiedy nagle... Czas! We wzmacniaczu doszło do zwarcia, poszła iskra i cały garaż zajął się w płomieniach. Myślałem, że zginę, przysięgam. Straciłem przytomność i nagle unosiłem się nad miastem w ramionach Peruna, a razem ze mną czterech moich kumpli. Następnego dnia poprzysięgłem sobie, że zostanę elektrykiem. Ktoś może powiedzieć, że grzebię w gniazdkach, ciągnę kable. O nie, nie, nie. Ja ochraniam ludzkie życie i za cel postawiłem sobie naprawienie wszystkich instalacji w tym mieście i nie spocznę, dopóki się to nie stanie.
Badania nie dawały żadnych konkretnych wyników. A jednak z biegiem lat przybywało mu coraz to nowych, niezwykłych umiejętności. Latanie, ogień, a nawet nieśmiertelność. Jego przypadek konsultowałam z największymi umysłami ze Stanów Zjednoczonych, z Chin i z Rosji. No i nic. Nikt nie potrafił wyjaśnić tego w logiczny sposób. Na szczęście jako dziecko rozwijał się prawidłowo i opanował swoje umiejętności, ale wtedy wiedziały już o nim wszystkie media.
Pani doktor, bo to jest dla pani tutaj od...
Rafał, nie teraz, jestem zajęta. Zrób tak, żeby było dobrze. No i tak, no i...
W szkole to nikt na nie podskakiwał. No ale Perun był po prostu kozakiem. Nie używał swoich mocy, nie wiem, do bicia kogoś, znęcania się. Po prostu używał ich rozsądnie. A w końcu nawet zaczął pomagać ludziom.
No, nie wiem w sumie od czego zacząć. Mnie jakieś takie przykre sytuacje chyba od zawsze się po prostu trzymają. Jak pojawił się Perun i wiem, że to zabrzmi pompatycznie, ale moje życie się odmieniło.
No w szkole lekko nie miał, nie? Niby na ośce odmieniec, ale jak kapslami rzucał, to potrafił z Sosnowca na Mokotów przerzucić. Zyskał nasz szacunek, nieraz nas uratował z jakiegoś przypału.
Nie odziedziczyłem po nim supermocy, więc postanowiłem założyć fundację. I właśnie wysłałem ryż do Bangladeszu, o czym już mówiłem, ale to jest bardzo ważne, bo to jest bardzo ważny ryż dla bardzo ważnego Bangladeszu.
No na brak powodzenia to on się nie uskarżał. No ale wybrał akurat mnie, prawda? Młoda, zgrabna, powabna, jak to się mówi. No ale ta jego sława. Nieraz jak byliśmy na wakacjach, to albo jakaś panna chciała sobie z nim zrobić zdjęcie, albo jakiś młot chciał sprawdzić siłę mojego perunka. No ale najśmieszniejsze było, jak się okazywało, <laughs> że to nie jest ściema.
Perun nieraz uratował mnie z opresji. Na przykład tutaj mam bliznę, zatrzymał pocisk tuż przed moją czaszką. Nie czuję się chyba najlepiej, odkąd nie ma go w pobliżu.
Medale były zasłużone. Perun miał w nas duże wsparcie i pomoc, gdyby takowej potrzebował. Ale najwyraźniej nie potrzebował, skoro nawet <laughs> komendant główny policji nie miał nic do roboty.
Postanowiłem nazwać moją fundację imieniem mojego ojca, Peruna, bo w odróżnieniu do mojej macochy nie chcę, żeby jego imię zostało zapomniane.
Bohater strater. Nie rozumiem, jak już miał tę i sławę, i bogactwo, to on się nadal tak skupiał na tym pomaganiu. Przecież razem mogliśmy robić naprawdę wielkie rzeczy. Uprzedzałam go. No ale taki uparty był. No i niestety, musiało się tak skończyć.
Było go wszędzie tak dużo, a nagle wcale. Ta cała szopka z prezydentem wręczającym medale za zasługi, pogrzeb, żałoba narodowa. Naprawdę ja nie wiem, jak oni mogli go tak zaszczuć.
Nie rozumiem tych spekulacji. Ktoś szuka nadmiernej sensacji w jego śmierci. Perun godnie żył i godnie został pochowany.
Przestał szukać odpowiedzi na niemożliwe. Od tamtej pory więcej go nie widziałam.
My to mamy z chłopakami taką teorię, że ktoś się przyczynił do jego zniknięcia. Bo on sam z siebie, on by nie dał się tak po prostu zabić. On był za mocny, za twardy. Nie, nie wierzymy w to. On gdzieś musi być.
Ludzie nie potrafią uszanować pamięci po zmarłym. No ale chyba nie o tym mieliśmy rozmawiać, prawda? Zostawcie zmarłych w spokoju, a żywym dajcie głos. Coś się kończy, coś się zaczyna. Jak to się mówi? C'est la vie.
Ja nie wierzę, że on nie żyje.
Kto mógłby go pokonać? Przecież był nieśmiertelny. On zniknął. Odszedł. Uciekł gdzieś, się zaszył. Cała ta presja społeczeństwa na to, żeby być najlepszym, żeby być superbohaterem. Myślę, że po prostu tego nie wytrzymał.